Zacząć od tego, że jeżeli ja chcę żyć długo, jeżeli ja chcę żyć w zdrowiu długo, chcę żyć bez bólów, to moim obowiązkiem jest zadbać o siebie.
Mhm.
E, I to zadbanie o siebie e, w momencie, kiedy przecież mamy świadomość tego, że pracujemy zbyt długo. Mamy świadomość, ponieważ y, za każdym razem, kiedy ktoś przychodzi do mnie na trening, załóżmy, e, mówi, bolą mnie plecy.
Mhm.
Moim pierwszym pytaniem jest, jaki jest twój charakter pracy? Co ty robisz e, przez osiem godzin, a czasem dziesięć, a czasem dwanaście w ciągu dnia, czyli większość czasu swojego, tak?
Mhm.
No i okazuje się, że na przykład powiedzmy, że przychodzi do mnie księgowa, która siedzi przez dziesięć godzin przy biurku, nie robi sobie przerw w pracy, je śniadanie, obiad, jeżeli je, to e, przy tym biurku. Okazuje się, że ma nie tak monitor ustawiony, że ma niewygodne krzesło, że y, dodatkowo jeszcze musi przez telefon rozmawiać i jakby w pewnym momencie dodatkowo dochodzą sytuacje związane z tym, że dostaje coraz to nowe rzeczy do zrobienia, tak? Czyli musi z, ty, z tych obowiązków się wywiązywać, czyli nakłada się na to stres.
Mhm.
Ona wychodząc po tych dziesięciu minut, dziesięciu godzinach pracy przy biurku, ona może jedynie co odczuwać, to tylko ból w ciele. Wyobraź sobie taką sytuację. I teraz co ona robi?
Mhm.
Ona najczęściej wraca do domu, zajmuje się, jeżeli ma dzieci i rodzinę, no to, to musi tam z kolei się zajmować tą rodziną. Wieczorem zasiada, ogląda serial na kanapie i jakby dla siebie i ze swoim ciałem nie zrobi nic, co by zrównoważyło to, co się wydarzało w, dokładnie tak.
W jej ciele przez te dziesięć godzin.